Aloha przedsiębiorcy!
Czy kiedykolwiek czuliście, że wasze dni pracy są chaotyczne i wymagają jakiegoś cudownego rozwiązania?
Przygotujcie się na coś specjalnego. Oto odcinek, który całkowicie zmieni Waszą codzienność.
Podziel swoją pracę na pełen fokus i kawę organizacyjną. Pełen fokus to jest czas, w którym odłączasz się od całego świata. Nie sprawdzasz powiadomień na Gmailu, na Slacku, na Messengerze. Całkowicie się wyłączasz i szeregowo wykonujesz zadania. Po kolei, zgodnie z swoimi priorytetami. Następnie, na przykład po godzinie, wchodzisz na tak zwaną kawę organizacyjną, czyli na drugi moduł. To jest taki moment, na przykład kolejne pół godziny, w którym robisz multitasking, czyli tutaj odbierzesz maila, tu odpiszesz, zadzwonisz do kogoś. Przypomnij sobie, ile razy cały dzień właśnie przeskakiwałeś między zadaniami i nie zrobiłeś tych najważniejszych, które tak bardzo ci siedziały w głowie. Dlatego taki system pracy pozwoli ci wykonać te odpowiednie zadania, ale też znaleźć czas na porobienie tych małych zadanek.
Mierz swój czas pracy i go optymalizuj. Możesz to zrobić w aplikacjach takich jak Everhour czy Toggl. Dlaczego warto zapisywać czas pracy? Po pierwsze, żeby mieć w ogóle świadomość, ile czasu zajmuje Ci dany projekt. Na przykład mailujesz z klientem i wydaje Ci się, że to jest 10 minut, a wyjdzie na to, że dziennie maile zajmują Ci godzinę i wtedy wiesz, co masz optymalizować. Dzięki temu, że wiesz, ile zajmuje Ci dany projekt, w przyszłości możesz go wycenić tak, by był dla Ciebie bardziej opłacalny.
Zacznij mapować zadania, które masz w głowie. Nasz mózg nie jest przystosowany do tego, żeby magazynować w nim zadania. On służy do tego, żeby je rozwiązywać i to jak najszybciej. Dlatego musisz przygotować sobie sprawdzony system, do którego będziesz mógł te zadania wrzucać. To może być ClickUp, to może być Google Keep albo kartka. Ja osobiście polecam Google Keep, ponieważ kiedy jestem gdzieś na zewnątrz, na przykład na spacerze z psem, to mogę szybko wrzucić do mojej to-do listy rzecz, która mi właśnie przyszła do głowy, a tak często się zdarza. I teraz jak wygląda system? Pierwsza kolumna to jest mapping głowy, czyli wrzucasz tam wszystko, co przyjdzie ci do głowy w danym momencie. Następnie siadasz i analizujesz wszystkie te zadania i segregujesz je sobie po odpowiednich priorytetach. Tą skalę priorytetów możesz sobie sam ustalić. Ale głównie chodzi o to, żebyś wiedział, na czym się skupiasz. Jakie zadania są kluczowe dla ciebie. To, co jeszcze polecam, to stworzyć sobie takie bloki projektów. Chciałbyś stworzyć nową stronę internetową i kiedy byś takie zadanie sobie na takiej liście umieścił, no to nie odhaczysz go jednego dnia, tylko to jest projekt. Daj sobie jako osobny blok, albo osobna notatka, albo osobny kwadracik na kartce i wypisz sobie wszystkie zadania, które dotyczą tego projektu. Gdy pracujesz i fokusujesz się, musisz usunąć wszystkie rozpraszacze, które masz wokół siebie. Telefon z powiadomieniami z social mediów, czy jak pracujesz na Slacku, na komputerze, to wyłączenie tych powiadomień. Pracujesz z współlokatorem, to odgrodź się jakoś. Chodzi o to, żebyś w ciągu dnia miał pełen fokus, kiedy pracujesz na swoich zadaniach. Możesz włączyć słuchawki, puścić muzykę, żeby nic wokół cię nie rozpraszało. Dodatkowo, gdy zaczynasz dzień pracy, uporządkuj sobie całą przestrzeń wokół siebie. Dzięki temu będziesz czuł się lepiej i to też wpłynie na twoją efektywność.
Delegowanie zadań. Jako początkujący przedsiębiorca zapewne będziesz mieć bardzo dużo zadań na głowie. Warto się zastanowić, czy nie lepiej jest zdelegować kilka rzeczy, które są dla ciebie trudne i z którymi możesz mieć problem, a skupić się na twoich mocnych stronach i rzeczach, które faktycznie dadzą twojej firmie rozwój. My na przykład od samego początku mamy księgowość, bo uważamy, że jest to temat, no nie należy do naszych ulubionych. Dzięki temu nie robimy tych trudnych rzeczy, a nawet jeśli nie są trudne, to nieprzyjemnych i skupiamy się na rzeczach, w których czujemy się dobrze. Kolejnym przykładem było to, jak na starcie naszej działalności zatrudniliśmy graficzkę. I na początku zrobiliśmy to w mniejszym wymiarze godzin. Dzięki temu nie ponosiliśmy dużych kosztów, a nie musieliśmy my wykonywać grafik.
Technika relaksacyjna. Kiedy jesteś zrelaksowany i wyluzowany, to znacznie lepiej podejmujesz decyzje. Podejmujesz je mądrzej. A mądra decyzja może ci zaoszczędzić pół dnia niepotrzebnej pracy. Dlatego możesz rano 10 minut medytować. Możesz przejść się z jakąś fajną muzyką i dzięki temu wejść w stan relaksacji, spokoju. Bo mądry i spokojny przedsiębiorca podejmuje lepsze decyzje.
Dobrze jest chociaż w minimalnym stopniu uprawiać sport, rozciągać się, przebiec się, zagrać w piłkę, cokolwiek. Chodzi o to, żeby wzbudzić ciało, żeby te endorfiny krążyły i żebyś czuł po prostu to życie, bo jak wiemy wszyscy, sport zawsze pomaga w tym, żeby się czuć bardziej obudzonym.
Bądź w grupie osób, które mają podobny cel.
Możesz to zrobić na przykład poprzez dołączenie do grupy, obserwowanie ludzi, którzy cię inspirują i dzięki temu, kiedy masz słabszy moment w ciągu dnia, możesz albo się skontaktować z taką osobą, albo się zmotywować i wrócić do tego stanu, kiedy jesteś gotowy do działania.
Osobiście polecamy, żebyś zaobserwował nas na Instagramie, ponieważ my na stories codziennie właśnie takie treści motywująco wartościowe dodajemy, po to, aby dać wam tego, czego my potrzebowaliśmy, gdy sami rozwijaliśmy firmę.
Zapraszamy Was też do komentowania i do podzielenia się ze społecznością, jakie Wy macie produktywne tipy, które pomagają Wam w ciągu dnia usprawniać swoją pracę i sprawiać, że jest dużo przyjemniejsza.
Tak, i na koniec, jeżeli chcecie być z nami na bieżąco, zapraszamy do...
Subskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz.
Dzięki.
<laughs>
<laughs> Dzięki. <laughs> Dobra.
Pa, pa, aloha.
Aloha, pa.